I hej, dzisiaj zrobię sobie poradnik, jak się robi sejwy. No i tyle. No to teraz powiem, jak się robi. Na tej różowej linii musicie tak odskoczyć na jeden i pół bloka, może jeden i pół ćwiartki. jeden i ćwiartka. Jak to? Jak już trochę opadną, to się odwracacie, idziecie tak troszkę opadają, więcej podwójną spację. I musicie, mieć ro-, musicie mieć rozpęd. I zapytacie, co to jest ten rozpęd. Rozpęd to jest właśnie to odskakiwanie do tyłu. Pewnie u każdego youtubera, który mówi to, to mówi o rozpędzie. Dobra. No to już pokażę wam. Musicie na różowej linii wyczuć, odskoczyć na jeden i pół, jeden, jeden i ćwiartkę. Jak będą opadać, to się odwracacie, jeszcze opadają bardziej, podwójną spację. No i musicie wyczuć ten moment też. Dobra. No to pokażę tutaj, bo to nie jest taka rozbita. A nie wyszło mi. Bo to jest trzecia próba, jak to chcę nagrać. Z tych dwóch mi wychodzi, akurat w trzeciej mam pecha, nie mogę. Da ile minut mam? Dobra, za dwanaście to później nagram odcinek, jak otwieram. Ale jeszcze trzy próby zrobię. A nikt nie jest online. Przemku. A i wbijajcie na kanał Przemku sześćdziesiąt dwa. Ale zmienię sobie nazwę. Bo nie wiem na jaką, więc w kolejnym odcinku wam powiem na jaką. A na dwadzieścia subów. Jak to doładowuję, to jest sto sześćdziesiąt, tysiąc sześćset klejnotów, ciągle mi się myli. A na dwadzieścia, a na trzydzieści jeszcze tysiąc. No i oczywiście będziemy otwier-, robić current. No i będę jakieś oferty skupywał. Teraz pokażę, jak się to robi. Oczywiście druga próba teraz jest. Jakiś bot się nazywa Zula. Dobra, już pokazuję. Musicie tak na różowy wyczuć. Musicie mieć rozpęd. No i teraz nie miałem go, bo za wcześnie się odwróciłem. Trudno. Dobra, to jeszcze raz. A i reklama.
Dobra. A mi się ci reklamy już włączają. Dobra, no to ostatnia próba. <gasps> O, Barty jest! Zaraz muszę nagrać odcinek, jak będę z nim grał. Barty to jest, jak to, mój ulubiony kolega, a jeszcze do tego najlepszy gracz, z jakim w ogóle grałem. Ma emotkę przytulenia, pięści, ma dwa specjale, ma dużo innych do fajnych skinów, to jest jeszcze przekoks, umie robić save'y, no po prostu. A może jeszcze w tym odcinku rozmieszczę, jak będę z nim grał, nie w kolejnym. Dobra. O, akurat Barty dołączył. Dobra, no to zróbmy tak, że nie będę save'ował. Tylko z- zróbmy tą rundkę. O, Barty będzie na odcinku. Fajnie. Gdzie jest Barty? O, już myślałam, że on nie save'ował. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy ładny, kogo jest ładniejszy skin. Bartka czy mój. Kto napisze, przypnę mu serduszko. Nie, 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 nie. Dobra. Zmieściło mi się. O nie. Uuu. Aha, przechodzę. Łatwo było jakoś. Mówię, że Barty to jest bardzo dobry gracz. I wygrywam. Dobra. E, za ile minut jest? Za osiem. A to kończę ten odcinek. I zaraz nagramy drugi. Pa, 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 pa.